Serwus, ja jestem Nairod i witam was na Profesjonalowicach sezon dziewiąty, czyli najlepszym serwerze Minecraft, jaki istnieje. Profeszjonalowice to publiczny serwer dla widzów, tak więc e, cóż, wszyscy moi widzowie mogą na niego dołączyć, wystarczy, że przejdziecie krótką rekrutację, która potrwa wam dosłownie chwilę. Jest to serwer survival, e, serwer e, nastawiony na kooperacyjną e, rozgrywkę do miłego spędzania czasu wspólnie z innymi graczami. Znajdujemy się aktualnie na spawnie, spawnie zbudowanym przez Szasakiego, który, jak się nie mylę, jest na serwerze aktualnie. E, jest to naprawdę jeden z najpiękniejszych spawnów serwerowych, jaki, e, jaki kiedykolwiek widziałem tak naprawdę. Jest absolutnie niesamowity pod względem wizualnym, pod względem konstrukcji, e, tak więc gratulacje, gratulacje ser-, serdecznie dla Szasakiego. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał, e, by nie przegapić kolejnych materiałów i, pro, i pro-, z Profesjonalowic, oraz wbijajcie na Twitcha, do którego linka macie w opisie, e, ponieważ e, pojawiają się tam, pojawiają się, odbywają się tam streamy mm, z serwera, tak więc serdecznie zapraszam. A teraz e, chyba jest czas, by leciutko tutaj mm, po serwerze się przejść. E, tam jest sklep, sklep zbudowany przez zupę z kaczki, z tego co wiem. E, <laughs> dlatego ta kaczka w misce znajduje się tutaj na szczycie <laughs> tego budynku. E, e, więc jak widzicie, jest na serwerze e, humorystycznie. Serwer e, wystartował kilka dni temu. E, ten sklep, z tego co wiem, jeszcze nie jest funkcjonujący. Tutaj droga, widzę, jest dopiero do niego budowana. E, też nie ma za bardzo tam, jeszcze nie można za bardzo nic tam kupować. Natomiast e, prawdopodobnie niedługo tutaj wielki supermarket serwerowy się otworzy i będzie, e, będzie, no, be, będzie gdzie nabyć swoje supply'e podstawowe, nie? Taka biedronka tutaj serwerowa, chociaż nie wiadomo, może ceny będą wygórowane. Zobaczymy. Siema Werui, siemka. Witam pana. Co pan tu robi? Werui jest członkiem chyba najliczniejszej ekipy serwerowej, tak mi się wydaje, czyli Z N L S, ekipy, e, której przywódcą, powiedzmy, jest e, niejaki Zizu Gamer. Kolej, koniecznie wbijajcie na jego kanał, ponieważ świetne filmiki nagrywa również z Profesjonalowic e, i na jego Twitcha. E, my w tym momencie obserwujemy Werujego robiąco, robiącego bardzo kreatywną, jak widzicie, wycinkę lasu. E, no i to jest ich baza, chyba największa baza, wydaje mi się zdecydowanie największa baza aktualnie na serwerze. E, i ona się tutaj zdecydowanie szybko rozbudowuje. Mm, e, jeszcze niedawno tutaj tego nie było. E, tak więc e, to jest chyba domek Werujego, z tego co mi się wydaje. E, jest to naprawdę ślicznie. E, jak widzicie, tutaj mieszkają niektórzy gracze w tych miejscach. E, tego domku również nie widziałem. E, hej, tu Patryczek, dom w remoncie, e, inwencja twórcza, R I P, rozbiórka. E, no to przykro mi bardzo, Patryczku, że nie wyszedł, nie wyszła budowa tutaj domu. E, natomiast tak wygląda piękna e, osada e, Z N L S, ekipy Z N L S. Jest to dolina wśród wysokich gór, e, więc jak widzicie, wygląda to wszystko niesamowicie. Tutaj widzę, że Verui wyposażył się w aż dwie potężne bronie. Na serwerze jest też texture pack, co chyba zresztą też zauważyliście, jak dołączacie na serwer, to automatycznie Minecraft wasz nieco się odmienia. E, wydaje mi się, że zdecydowanie naj-, na lepsze. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak profesjonalowice wyglądają. Wydaje mi się, że wszyscy się w-, z tym zgodzicie, chociaż tutaj jest niebezpiecznie się poruszać z tego, co widzę, bo tu wszędzie jest sypki śnieg, więc poruszanie się tutaj zdecydowanie jest e, niebezpieczne i jest, jest tutaj pewnym wyzwaniem. Znajdujemy się w tym momencie w bazie, e, w bazie, w bazie ekipy, która chyba nazwy jakoś specjalnie nie ma. E, to jest Shasaki, witam pana Shasakiego. Mamy, mamy Fetriko, który tutaj grinduje sobie zdecydowanie. E, no i był sam Andigo, którzy jak widzicie się wyposażyli w całkiem sporo nederytu, jak na serwer, na którym nether jeszcze nie jest otwarty. E, cze-, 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 cześć, cześć, cześć. O! O! To dar? Dziękuję bardzo. Ja mogę się odwdzięczyć co najwyżej ciasteczkami od babci. I jeszcze jedno z marmolatką. Shasaki poprosił mnie, żebym podpisał mu e, kilof, czy tam maleta dokładnie rzecz biorąc. Proszę bardzo. O taki podpis ci chodziło? No to e, jak widzicie, niezła scena tutaj przy okazji o podpis Nairoda. Wiele osób potrafi się pozabijać. Ale jak widzicie, ta ekipa e, ma również e, coś e, na powierzchni. Tutaj widzę coś dopiero w budowie, to jest wejście do podziemi, e, do głównej części ekipy. W ogóle mają wioskę, tak więc e, cóż, e, nie mieli daleko do villagerów. E, cześć owca. Czy tak się na mnie gapisz? Siemka Alixot, witam pana. Alixot to taki jest e, tutaj nasz serwerowy cichy górnik chyba. Udało mi się od Alixota, e, jeżeli tak się jego e, nick wymawia, Alixot bry raczej nie, więc będę mówił Alixot. Ma, mam nadzieję, że... Ojcz, mam nadzieję, że gościa nie urażyłem, jeśli tak to przepraszam. E, dostałem zezwolenie, żeby przejść się po jego bazie. Alixot spędza nasz czas w serwerze całkiem sporo czasu, e, natomiast e, jest bardzo cichym graczem, mało się tutaj nam udziela na serwerze. Eee, więc e, chciałem zobaczyć sobie, co Alixot w ogóle robi. Alixot tutaj również się osiedlił w pobliżu wioski.
Nieprzyjaciel zombie tutaj do nas dołączył. Eee, jak widzicie, e, zamordowałem go ze specjalnej z broni Moonlight Edge. E, jest na serwerze tutaj sporo różnych nowych przedmiotów, jak ciasteczka, wcześniej wspomniane, e, specjalne e, amulety, które dodają nam e, różne e, efekty. No oczywiście te bronie, o których mówiłem, które, których jest wiele, każda ma jakieś swoje specjalne umiejętności i właściwości. E, no i oczywiście wiele, wiele innych ciekawych itemów, tak więc jeżeli dołączycie na Profeszjonalowice, do czego serdecznie zachęcam, to koniecznie sprawdźcie wszystkie te nowości, bo jest ich naprawdę sporo. Ty! Ja już myślałem, że to tyle tutaj w bazie Alixota, a tutaj się okazuje, że gościu tu normalnie buduje jakieś zamczysko wokół tej wioski. Patrzcie! No to tutaj muszę przyznać, że chłop naprawdę nie próżnuje. Ja pierdzielę, tak sobie teraz patrzę, a tu Alixot ma koło swojego domu e, coś, co wygląda na azaliowy, azaliowy las. Zostawiam nawet achievement, Find a flower forest. No i witamy, tym razem z shaderkami. I tak to wygląda. No, muszę wam przyznać, że jest to coś zdecydowanie nowego. Nawet nie wiedziałem, że takie piękne rzeczy mogą się tutaj generować na, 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 na tej konfiguracji. E, no, jest tu wrzucone na serwer naprawdę multum datapaków, pluginów, e, no i tekstur packów, co też zresztą widać wszędzie. Moim zdaniem naprawdę niesamowicie to się wszystko prezentuje. E, no i mam nadzieję, że waszym zdaniem również. Śliczny jest ten azaliowy lasek tutaj. Naprawdę no, robi wrażenie. Znajdujemy się w tym momencie w bazie Zupy z Kaczki i Pioterka. E, wydaje mi się, że to aktualnie jest e, ostatnia duża baza, warta pokazania. Eee, to, co tutaj zauważyłem od razu, to to, że e, przewodnia, proszę bardzo. Tutaj mają jedyną na serwerze farmę pszczół, e, która daje sobie radę, jak widzicie, dość dobrze chyba. Eee, ponownie chyba jedyna na serwerze farma żelaza. E, naprawdę, naprawdę e, no, wydajna, jak widzicie. E, no i ten oto główny centrum tutaj wszystkiego, wszystkiego i wszystkości, e, czyli latająca wyspa. Całkiem fajna ta latająca wyspa wyszła e, i to, widzicie, nie jest jedyna latająca wyspa na serwerze. Tutaj trzeba przyznać, że e, Zupa z Kaczki z Pioterkiem lubią latające wyspy. Jezus Maria, ile kotów! No i tutaj jest Zupa z Kaczki. Witamy, witamy. Chyba Zupa z Kaczki ma F K.
Na to wygląda. E, tak więc nie będę mu przeszkadzał. Kurczę, pieczone, tam jakiś zamek się buduje, muszę to sprawdzić. Co to jest za zamek tutaj? A, tutaj Piotr jest. Piotr buduje. Piotr to nie Pioterek, nie mylić Piotera z Pioterkiem, dwie różne osoby. No to jak widzicie, tutaj już nawet zbrojenia odchodzą na serwerze ee, wojenne. <laughs> Bo o barwnik, wojna o barwnik. Wydaje mi się, że bar barw wojna o barwnik albo barwnicza wojna to jest bardzo chwytliwe. E, ojeju, to jakaś dziura jest nieprzyjemna. Bardzo chwytliwa nazwa. E, tak więc cóż, jeżeli chcecie się dołączyć do wojny o barwnik, e, to zapraszam na Profesjonalowice, e, bo będzie to zdecydowanie e, sporo, sporo fajnego kontentu. E, ojej, ale śliczny jest ten, ten brzozowy lasek, to trzeba przyznać. A to są, moi drodzy, smoki serwerowe. Jak smoki zostały zrobione na serwerze, na którym nie trzeba instalować żadnych modów, żeby na nim grać? Może się niektórzy z was domyślają. Jak zagracie na serwerze, to y, tym bardziej możecie się domyślić. Ale póki co zostawiam to dla was jako tajemnicę. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam, by odkryć to samemu. Natomiast to, moi drodzy, byłoby już na tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. W opisie macie instrukcję do tego, jak dostać się na Profesjonalowice, tak więc jeżeli nie jesteście graczami, to zapraszam, żeby tymi graczami zostać. No i ja tymczasem się z wami żegnam. Żegnam również wszyscy, wszystkich graczy Profesjonalowic, których dzisiaj spotkałem. Serdecznie pozdrawiam. I do zobaczenia na serwerze, na streamach oraz w następnych materiałach. Koniecznie dołączajcie na kanał Ziza. Cześć.